Mówimy o inkluzywności takiej prawdziwej, a nie pozornej.
Przez to, że jesteśmy miejscem niezwykłym, miejscem z misją, to właśnie dlatego warto konkurować ze zwykłymi miejscami dookoła.
To nie jest wyjątkowy pomysł, ale realizacja jest wyjątkowa. Jeżeli chodzi o zatrudnianie osób z niepełnosprawnościami, dla mnie to jest zatrudnianie jak, jak każde inne.
Bardzo wiele osób z niepełnosprawnościami jest już świadomych i swojej wartości, e, i swoich kwalifikacji, kompetencji.
To wyrównywanie szans, dawanie właśnie tych możliwości, no jest z mojej, moim zdaniem po prostu jest ludzkie. Witaj na kanale for N G O plus, z tej strony Aleksandra Wawrowska, a dzisiaj porozmawiamy sobie o przedsiębiorstwach ekonomii społecznej, ale na bazie naszego case'u wewnętrznego. Jakiś czas temu wpadliśmy na genialny pomysł, żeby otworzyć Spektakulinarną. Spektakulinarna to niesamowite miejsce, które tworzą ludzie z osoby z niepełnosprawnościami. Jest to kawiarnia prowadzona przez osoby w spektrum. Kiedy pierwszy raz usłyszałam o przedsiębiorstwach ekonomii społecznej, to zastanawiałam się nad tym, co można zrobić sensownego, żeby dobrze wykorzystać tę ideę. I pewnego razu, przechodząc tutaj właśnie w Porcie Praskim, przechadzając się po osiedlu, zobaczyłam, że tak dużo jest lokali, które są do wynajęcia, a że jest to taka bardzo fajna, prestiżowa okoliza-, lokalizacja, to pomyślałam sobie, o, a może by tu założyć kawiarnię, ale właśnie taką naszą, w naszym stylu, która będzie niezwykłym miejscem, miejscem magicznym, która wesprze między innymi właśnie naszych beneficjentów, która będzie miejscem do spotkań, w której będziemy prowadzić warsztaty, gdzie z jednej strony lokalni, e, mieszkańcy, lokalna społeczność będzie mogła napić się dobrej kawy, zjeść fajne ciastko, smaczne ciastko, e, gdzie będziemy mogli się spotykać, mm, bo jednak nasza organizacja bardzo, bardzo mocno się rozrosła w ciągu ostatnich lat i ciągle poszuku-, poszukiwaliśmy nowych lokalizacji. Wcześniej korzystaliśmy najczęściej z lokalizacji z, z zasobów Urzędu Miasta, natomiast nie oszukujmy się, ani nie są to lokale w dobrym stanie, ani nie są to lokale w dobrych lokalizacjach. Od dłuższego czasu zajmujemy się inkluzywnością, dostępnością, e, tym, żeby aktywizować osoby z niepełnosprawnościami i mówimy o inkluzywności takiej prawdziwej, a nie pozornej. Więc ja myśląc o miejscu na kawiarnię, w której pracować będą między innymi osoby z niepełnosprawnościami, Myślałam o czymś, co właśnie nie będzie wykluczało z samej idei miejsca, czyli to nie będzie obskurne podwórko, tylko właśnie fajna, prestiżowa lokalizacja, gdzie jest mnóstwo ludzi, gdzie życie tętni i gdzie to miejsce nie jest na uboczu, ale właśnie w centrum. No i tak zakiełkował pomysł, pamiętam, to było rok temu, no mamy maj, tak, rok temu, e, gdzie, gdzie były pierwsze spotkania, oglądanie lokalów, tutaj właśnie lokali w, w, w Porcie Praskim, e, gdzie w końcu wybraliśmy ten nasz wymarzony, żeby zobaczyć, jak metraż, czy możemy w ogóle ten lokal dobrze dostosować do osób ze specjalnymi potrzebami. E, Potem oczekiwania na umowę. No to wszystko bardzo długo trwało, bo sam proces od momentu podpisania umowy do momentu oddania lokalu, wdrożenia pracowników, no trwał dobre dziewięć miesięcy. E, I to jest, to jest niesamowite, e, ale, ale to była długa droga, którą przeszliśmy, nie? Bo też w międzyczasie zastanawialiśmy się, jak to zrobić, czy zostawiamy tą, tą naszą nową inicjatywę w, w ramach struktur fundacji, ale akurat na drodze mojej pojawiła się fantastyczna osoba, która podpowiedziała mi, co możemy zrobić inaczej, czyli założyć spółkę non-profit, która poprowadzi kawiarnię, co też nam pozwoliło właśnie trochę roz-, no, rozwinąć skrzydła i wejść na kolejny, wyższy level tej przedsiębiorczości, właśnie ekonomii społecznej.
Ta kawiarnia powstała po to, żeby klienci mogli zobaczyć, że osoby z niepełnosprawnością to są tacy sami ludzie jak my, mają inne wyzwania, ale tak naprawdę każdy z nas ma jakieś wyzwania, ma jakieś słabe strony i mocne strony. Chcemy, żeby ludzie wiedzieli, kto tu pracuje. Chcemy, żeby wiedzieli, że w ten sposób można e, prowadzić biznes po prostu. Przez to, że jesteśmy miejscem niezwykłym, miejscem z misją, to właśnie dlatego warto konkurować ze zwykłymi miejscami dookoła. E, bo my nie tylko chcemy sprzedać kawę i zarobić pieniądze. E, no, chcemy zrobić dużo, dużo więcej. Chcemy stworzyć super miejsce pracy, bezpieczne, stabilne dla naszych pracowników, dla osób z niepełnosprawnością. E, chcemy pokazać ludziom, którzy tu przyjdą, Że osoby z niepełnosprawnością to są osoby, których nie trzeba się bać, po pierwsze, bo myślę, że w ogóle strach jest takim fundamentem e, jakiejś nietolerancji, uprzedzeń, a w momencie, kiedy mm, pokażemy ludziom, że bać się nie trzeba, to myślę, że wiele tych uprzedzeń zniknie po prostu. I jeżeli stanie się tak, że dzięki temu e, miejscu e, jakaś część ludzi zmieni swoje przekonania na temat osób z niepełnosprawnością, to zdecydowanie warto to robić.
To nie jest wyjątkowy pomysł, ale realizacja jest wyjątkowa, zdecydowanie. I to jest podstawowa różnica, bo takich miejsc jest na mapie Warszawy kilka, natomiast jeżeli się po nich przejdziemy, to właśnie zobaczymy je najczęściej w takich właśnie mało prestiżowych lokalizacjach, mało przyjemnych wizualnie, bo brakuje środków, bo właśnie korzystamy z zasobów Z G N-u i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że cała oryginalność jednak tego pomysłu polega na tym, że no, ta lokalizacja jest tak wyjątkowa. Ale chcę też zaznaczyć, że tutaj w porcie jest też kawiarnia inkluzywna, która mieści się dosłownie ulicę dalej. I też powstała właśnie tutaj w Porcie Praskim. Tam akurat jest ona prowadzona przez osoby przede wszystkim z niepełnosprawnością ruchową. Na czym polega różnica między nami? Taka, że my tę kawiarnię otworzyliśmy całkowicie ze środków własnych i za pomocą sponsorów. Nie otrzymaliśmy żadnej dotacji na rozwój tego miejsca, z czego jestem bardzo dumna, bo to też pokazuje, jak nasze zaparcie i zaangażowanie udowodniło, że możemy zrobić to sami. I jesteśmy wdzięczni oczywiście naszym sponsorom, którzy przekazali nam darowizny rzeczowe, ale no każda złotówka włożona w ten lokal pochodzi z naszych środków własnych, a musieliśmy na to zapracować. I nie chcę powiedzieć, że pracowaliśmy ciężko, ale na pewno pracowaliśmy bardzo mądrze, żeby pozyskać te środki na otwarcie tak magicznego miejsca, jakim jest kawiarnia Spektakulinarna. Jeżeli ktoś czuje, że chce otworzyć takie miejsce, to musi się bardzo dobrze nad tym zastanowić. Po pierwsze, trzeba zrobić dobry biznesplan i mieć pomysł na to, co chcemy robić i jak chcemy to prowadzić. Bo gastronomia sama w sobie nie jest wcale łatwym rynkiem. My w ogóle nie mieliśmy doświadczenia, jeżeli chodzi o prowadzenie jakiegokolwiek biznesu gastronomicznego, więc tak naprawdę wszystkiego się uczymy. Ale my mamy totalnie na to przestrzeń, tak? Bo też samym założeniem, po prostu otwierając, decydując się w ogóle na otwarcie Spektakulinarnej, no wiedzieliśmy, że musimy się przygotować na pewne warianty, na różne wydarzenia i to, co może, to, co może się tutaj zadziać. Jeżeli chodzi o zatrudnianie osób z niepełnosprawnościami, dla mnie to jest zatrudnianie jak jak każde inne. Każdy z nas jest jakiś, każdy z nas jest wyjątkowy, każdy ma swoje super skille i jeżeli będziemy patrzeć na siebie przez pryzmat naszych supermocy i naszych właśnie tych mocnych stron, to ja uważam, że możemy stworzyć Dream Team, niezależnie czy jesteśmy osobą pełnosprawną, czy osobą z niepełnosprawnością. W ogóle ja nie patrzę i nie rozpatruję pod tym, pod tym kątem. Natomiast to, co na pewno jest dla mnie ważne, to to, że właśnie możemy zaktywizować i dać pracę właśnie niesamowitym osobom, dla których jakoś rynek pracy był zamknięty w jakimś obszarze, co jest absolutnie niesprawiedliwe z mojej perspektywy, więc to wyrównywanie szans, dawanie właśnie tych możliwości, no jest z mojej, moim zdaniem po prostu jest ludzkie.
To nie jest zakład pracy chronionej, to nie jest warsztat terapii zajęciowej, tak? To jest miejsce, w którym oni tak naprawdę mogą czuć się swobodnie, mogą, mogą rozwijać się bez takiego poczucia, bez takiej łatki, że ja jestem osobą z niepełnosprawnością, więc ja muszę pracować w miejscu przeznaczonym tylko dla, dla takich osób, dla osób z niepełnosprawnościami. Nie. Bardzo wiele osób z niepełnosprawnościami jest już świadomych i swojej wartości, e, i swoich kwalifikacji, kompetencji i to jest naprawdę bardzo budujące. To, czego ja się na przykład obawiam i to, co jest naprawdę takim odzwierciedleniem niestety części rynku pracy dla osób z niepełnosprawnościami, no to jeszcze jednak jest ym, dyskryminacja bądź, y, bądź taka stagnacja, tak? Nie, nie będziemy zatrudniać osób z niepełnosprawnościami, bo nie wiemy, z czym to się je. A skoro nie wiemy, z czym to się je, no to lepiej tego nie ruszać, nie dotykać, tak?
Osoby, które odwiedzają nas przypadkiem, idąc ulicą, widzą, że to jest normalna kawiarnia jak każda inna. I moim celem było, żeby pracownicy właśnie byli tak odbierani. Nie byli chowani po zapleczach, oddelegowani do czynności typu wyrzucania śmieci czy wycierania stolików, a wręcz przeciwnie, byli na pierwszym planie, czyli obsługiwali, e, parzyli i przede wszystkim rozmawiali z ludźmi.
Bardzo się cieszę, że jesteśmy też pod opieką naszej trenerki umiejętności społecznych. No i też duży wkład pani Pauliny, bo naprawdę robią wszystko po to, żebyśmy mieli bardzo przyjazną atmosferę. Właśnie czuję, że mogę się rozwijać też społecznie.
Osoby, które pracują w kawiarni, mają możliwość e, udziału w zajęciach e, z treningu umiejętności społecznych. E, Są prowadzone przez specjalistkę, która zna się na tym, wie, z czym osoby z niepełnosprawnością mają trudności. Uczy ich pewnego rodzaju umiejętności, jak radzić sobie w trudnych sytuacjach, Jak sobie poukładać pewne rzeczy, które nie są jasno powiedziane wprost, a, a które powinny być znane każdej osobie, która tu pracuje. Fundacja Idylla zapewnia też e, możliwość skorzystania z pomocy psychologicznej czy terapeutycznej dla takich osób.
Też nie ukrywam, że mamy konkretny plan i konkretny mi-, konkretny pomysł na to miejsce, bo wiemy, że chcemy robić tutaj warsztaty, wiemy, że, że i tak skoro na przykład płacimy za wynajem sali gdzieś komercyjnie, to czemu nie możemy zrobić tego u nas i te środki przeznaczyć na na przykład catering, który mamy i tak w budżecie i wydać to u nas w kawiarni, nie? Więc jeżeli to dobrze sobie mm, rozkminimy, przekalkulujemy, to, to po prostu możemy zrobić coś dobrego i, i normalnie nor-, no, no, zrobić normalne, fajne, fajne miejsce. Ale też to, co w mojej ocenie jest bardzo ważne, to to, że musimy pamiętać o tym, że branża gastronomiczna jest trudna i ten biznes może się nie opłacać, w większości przypadkach się nie opłaca, ale jeżeli pomyślimy o tym, czy warto, to zdecydowanie warto. Jeżeli chodzi o rozwój tego miejsca, to wierzę w to, że dołączy do nas świat biznesu, który też reprezentuję, że moi koledzy przedsiębiorcy, koleżanki przedsiębiorczynie będą chciały um, i widzia-, widzieli potencjał w ogóle w takich miejscach na organizację spotkań, na organizację właśnie kameralnych warsztatów, na organizację szkoleń biznesowych, ale też na po prostu wyjście z klientem na kawę, na spotkanie w fajnym, prestiżowym miejscu z pyszną kawą, fantastycznymi ciastkami, monoporcjami, deserami, czy przy świeżym soku, czy też może przy lodach z dziećmi. No po prostu mamy tu pełną gamę możliwości, którą możemy wykorzystywać zarówno w biznesie, jak i w życiu prywatnym. I do tego tak będę zachęcała, będę, będę i, jak i cały nasz zespół i, i też z panią prezes spółki Spektakulinarna jesteśmy tu bardzo zgodne, że, że oferta do biznesu, do przedsiębiorców będzie się poszerzać, będziemy chcieli organizować e, śniadania biznesowe, będziemy chcieli robić networking, będziemy mieć e, oferty okolicznościowe, bo dlaczego na przykład jeżeli masz no, średniej wielkości zespół do trzydziestu osób, dlaczego nie zrobić na przykład jajeczka wielkanocnego u nas, albo zrobić Dnia Dziecka i warsztatów dla dzieci pracowników u nas w kawiarni, przy, przy właśnie fantastycznych, kolorowych ciastkach plus świetne aktywności kreatywne. Zwłaszcza że my to wszystko możemy zorganizować, bo mamy i infrastrukturę, i mamy fantastycznych specjalistów. Możemy zorganizować warsztaty sushi. Tu naprawdę jest się bardzo dużo rzeczy dzieje, zwłaszcza że teraz wprowadzamy w jeden dzień tygodnia jest poświęcony i przewidywany dla Na warsztaty dla osób z niepełnosprawnościami z różnych środowisk. Cały dzień, od rana do wieczora będą różnego rodzaju warsztaty, będzie też kącik psychologiczny, kącik prawny, będzie można wpaść, pogadać. To chcemy też wprowadzić, żeby, żeby były tutaj dyżury, żeby można było przyjść i skorzystać też z, nas, z naszych specjalistów, że to nie jest tylko zamykanie się w gabinetach, bo czasami nie masz może potrzeby iść tak do specjalisty, albo się boisz, albo się wstydzisz, a może fajnie iść na kawę do kawiarni, gdzie przy okazji możesz pogadać z pedagogiem, psychologiem czy prawnikiem. Więc moi drodzy, jeżeli macie ochotę wpaść na fantastyczną kawę, dobre ciastko, czy z rodziną, czy z swoimi współpracownikami, to zapraszamy serdecznie, my bardzo rekomendujemy.
Tak.
Tak.